Siemano. Coś fajnego wam pokażę. Uwielbiam je. Paprocie rozkwitają. Eee, rozkwitają, no rozpuszczają się. To jeszcze za wcześnie na poszukiwanie kwiatu paproci. Swoją drogą może zorganizujemy taką wyprawę. Dobrze, muszę się gdzieś tam przecisnąć, chyba tędy. Eee, wyruszam dzisiaj troszkę z innym sprzętem, bo zabrałem ze sobą młotek, łopatkę, wiaderko i będę poszukiwał e, minerałów na terenie dawnej żwirowni. Teren jest ogromny. Idę moją dawną ulubioną ścieżką. Chcę się tam przecisnąć. Jest to kraina węży. Sporo tutaj występuje różnego rodzaju padalców. One są akurat niegroźne, ale wiem, że są też żmije. Nieraz je tutaj spotykałem. Dlatego pierwszym moim zabezpieczeniem są nie dość, że spodnie, które są bardzo wytrzymałe, bo są to spodnie sztilowskie do przycinania żywopłotów, tak zrobione, by nożyce ich tak szybko nie przecinały. Wiem, że system działa. Druga rzecz, są to wysokie, twarde, skórzane buty. Wiem, że może gumiaki są lepsze, ale te są po prostu wygodniejsze, a zabrałem ze sobą tylko e, tak zwane wodery, więc nie będę tutaj śmigał w woderach, no bez przesady. Za chwilę znajdę sobie też jakiś patyk, który będę jakby szturał przed sobą. Bardzo dobre zabezpieczenie, nieraz mnie to uratowało, bo stawiając go w ten sposób przed sobą, tak jak kijki jakieś typu Nordic Walking czy coś takiego, po prostu y, takie zwierzątko szybciej zaatakuje ten patyk niż mnie, bo on jakby idzie przede mną. Druga rzecz jest taka, że nie będę się zachowywał jakoś specjalnie cicho, bo będę do was mówił co chwilę. E, no i tam mamy już drogę. Zresztą teraz w tej chwili też już znajdujemy się w tej żwirowni, tylko że została po prostu przeprowadzona rekultywacja terenu. Jest to zalesione. Robi się ciepło, gryzą komary. Jak to ja nie mam żadnego sprayu. No trudno. Trzeba trochę upuścić krwi od czasu do czasu. Ale jak już wyjdę z terenu tego, z tego lasku, bardziej na otwarte przestrzenie, to myślę, że już będzie lepiej. Ej!
Bo tutaj to wszystko gryzie. Eee, pamiętajcie, że po takich wyprawach trzeba obejrzeć swoje ciało, czy nie macie kleszczy. To jest bardzo ważne. Tak samo jak wyjęcie w razie tego, żeby zrobić to umiejętnie. Ja z racji tego, że jestem po części leśnikiem, e, jak zresztą w tytule tak nazwali mnie koledzy, e, jestem po prostu drwalem z e, zawodu i w pracy też często korzystam ze sprzętu zwanego piłą przy wycinkach, przy różnych takich pracach. No to z kleszczami miałem sporo do czynienia, tak samo jak ze żmijami. No i mam jakiś tam ogląd, doświadczenie w kwestii wyciągania tego wszystkiego. Także sobie z tym dosyć dobrze radzę. Do tej pory nie zdarzyło mi się, żebym miał jakiś rumień po wyciąganiu kleszcza czy coś takiego. No dobrze. Doszliśmy do właściwej drogi. Są to nasypy. Niestety większość tego terenu została zrekultywowana za pomocą tak zwanego piasku zero dwa, czyli frakcji piaskowej od zera do dwóch milimetrów. No i fakt faktem, występują w tym granaciki, jakieś takie rzeczy, ale są tego takiej ilości, że po prostu ciężko się to czyści. Mnie bardziej dzisiaj interesują większe kamienie. Sporo ich tutaj leży i parę z nich zamierzam Wam pokazać. Może coś zabierzemy do domu, jeżeli się trafi coś ciekawego. Dobra, nie zanudzam dalej, bo już jest prawie pięć minut. No i później pogadamy sobie o kwestii wilków. Wypłynęło to ostatnio na grupie w paru miejscach. Myślę, że jako miałem z ni- że miałem z nimi do czynienia, e, mogę coś na ten temat powiedzieć. No dobra, e, widzimy się za chwilę. Jestem przy drodze, e, dziś już używanej tylko przez leśników i wędkarzy, którzy na tutaj okolicznych stawach sobie grasują. No, tutaj jest taki nasyp, to co widzicie. Jest to grunt e, taki rodzimy tutaj występujący. W tej chwili e, nad nami byłoby około dziesięć do piętnastu metrów ziemi, która została stąd wywieziona przez żwirownię. Kiedyś piękne bory tutaj były, no ale drzwi trzeba kopać tam, gdzie jest, żeby można było budować. Trzeba też jakoś te wszystkie rzeczy rozgraniczyć. Kamyczków jest tu, jak widzicie, mnóstwo. Ja wśród nich postaram się wygrzebać coś ciekawego. Co to jest?
Jakiś taki to nie jest. Na pewno zaraz trafi się jakaś fajna skamielina. Choćby ta. Widzicie? Są tam jakieś muszelki. Kaszuby teren polodowcowy, więc tutaj można spodziewać się tak naprawdę totalnie wszystkiego. Przynajmniej tego, co występuje dużo dalej na północ. O, taki kamyczek ostatnio wydobyłem z jeziora. Sobie odłożyłem. Co tu jeszcze ciekawego można wypatrzyć? Jakby złoto było. <laughs> O, tu lepiej będzie widać. Nie jest to złoto, to jest biotyt. Bardzo dużo tutaj tego. Ten ładny, czerwoniutki kwarc z jakimiś takimi dodatkami, które powodują, że jest czerwony. Nie jestem ekspertem w kwestii minerałów. Ja po prostu zbieram to, co mi się podoba. I szukam tego, co się bardziej świeci niż inne. Nieobrobione. Ale jeżeli trafiam coś ciekawego, to po prostu to podnoszę. Liczę dzisiaj, że wpadnie jakaś fajna skamielina. A co to? Też kwarc. Dobra. E, włączę się, gdy tylko coś znajdę. Dobra. E, dobrze, odpalam się, jak się tylko coś ciekawego nazbiera. Hmm. Ładne. To zabieram. Może wyjść fajny kamień po szlifie. Jak się nada mu troszkę taki kolorowy. Kwestia szlifowania też kamieni. Dopiero jakby wchodzę w ten temat. Wcześniej coś próbowałem, powoli jakby buduje się maszyna, która pozwoli mi to robić. Na pewno jeszcze w tym, w tej serii odcinków zobaczycie przycinanie jednego kamienia, który dla mnie jest po prostu super. Pierwszy tego typu jakby, który znalazłem. Nie jest to może nic specjalnego, bo to zwykły krzemień tak naprawdę, ale jest po prostu bardzo ładny, fioletowy kolorek. Pokażę Wam to później jakby w kolejnych moich działaniach. Dobra, nie zawracam głowy. Dalej. To jakie ładne. Takie przedzielone na pół. Też zabieram.
W razie czego mam do zrobienia dookoła domu drenaż, więc spokojnie w wiaderku przy moich zainteresowaniach na pewno nanoszę tyle kamieni, że wystarczy. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia za chwilę. To jest jeden z takich rowów odwadniających teren żwirowni. Bardzo szybko to wszystko zaadoptowały sobie bobry. W górę tej, tego rowu można spotkać i bardziej tak, bardziej częściej widać. Nie chcę ich niepokoić, bo jednak pora jest taka i nie, nie to mnie interesuje. Ale tutaj widzimy jedną z tam, które wykonują, podnosząc tym samym poziom wody. Jest to też po części dobre dla wędkarzy, bo tam wcześniej są stawy, na których sobie ci wędkarze hodują jakieś tam rybki i łowią. Chociaż czasami zauważam, że się to te tamy niszczy. Nie wiem, dlaczego się to robi. Myślę, że teren po tak konkretnej eksploatacji powinien zostać zostawiony samemu sobie. Dobrze, nie zanudzam. Idę dalej, teraz już bardziej w kierunku tej czynnej części żwirowni. Mam ze sobą także magnes. Próbuję, czy może wyjdzie tutaj coś magnetycznego na tej dróżce. Dobrze. Idę dalej. Jeszcze muszę przejść ten teren, gdzie jest sporo żmij. Także muszę się na tym bardziej skupić i wziąć sobie któryś z tych leżących patyków, żeby mieć go przed sobą. Dobra, maszeruję. Chciałem Wam jeszcze pokazać, jesteśmy w tej chwili w najniższym punkcie tego terenu. Jest tutaj sporo torfu, a dziury, które tutaj widzicie, są to dawne wyrobiska, w których pozyskiwano torf jako materiał opałowy. Zobaczcie, magnetyczny się trafił, czyli na pewno zawiera jakieś tam cząstki żelaza. Przełożyłem sobie magnes w inną stronę. Zobaczcie, ile jest kamyczków magnetycznych. Tutaj tak sobie parę razy objadę. Granaciki też są kamieniami magnetycznymi. I tak sobie pomyślałem, że sobie to troszkę umyję i zobaczę, czy to są tutaj jakieś granaty.
Nie. Żaden się jak na razie nie trafił. A z tej strony? Z tej strony też nic nie widzę. Dobrze. E, co wam powiem jeszcze? E, powiem wam, że w tej kupce nic nie ma ciekawego. Jak na razie nic nie widzę. Nie zamierzam tego przesiewać czy kopać w tym. Jest to bez sensu. Jest to taka ilość kamieni, że jest w czym wybierać. Idę w tamtym kierunku. Chcę zobaczyć, co występuje na tych większych kamieniach. Zaraz tutaj przy lesie kilka leży. No i tyle. Wędrujemy dalej. W tej chwili przy tej stercie żwiru dwa fajne, przełamane krzemyczki. Ale szukam troszkę innego koloru. Były czarne albo jakieś takie niebieskawo-fioletowe. To bym zabierała tak to. Niech sobie leżą, może kogoś innego zainteresują. Dobra, lecimy tam. Podniosłem sobie kilka kamyczków. Mam nadzieję znaleźć w nich coś fajnego. Dobrze, gdzie są moje rękawiczki? Tak, wiem, jestem fanem marki Stihl. Świetne produkty. Yy, jak to mówią, pokaż kotku, co masz w środku. To jest akurat jakaś skamielina. Takie coś ma. Ale nie widać tu nic konkretnego. To jest jakiś gatunek kwarcu. Chyba nawet nie będę tego łupał. Ten mnie interesuje. Też nic ciekawego. Został ten największy. Też to jest jakiś twardy, zażelaziony kwarc, ale bardzo twardy. Jak wygląda? Hmm. Jest to na pewno zlepione jakąś żyłą kwarcową.
Ciekawe, co jest wewnątrz. Szybciej pęknie ten, który jest pod nim. No nic. Nie będę tutaj się z nim siłował. Jest tutaj wystarczająco dużo innych ciekawych kamieni. Dobrze. Także widzicie, jak to u mnie wygląda. Ja się też cały czas uczę, więc nie ma jakby szału w moim rozpoznawaniu tych kamieni. Dobra. Ja wędruję tam pod górę. Jest tam troszkę nasypów. Może tam znajdę coś ciekawego. I widzimy się za chwilę. Dobrze, miało być o wilkach co nieco. Hmm. Powiem tak. Na pewno są to niebezpieczne stworzonka. Powiem wam też tyle, że one nie atakują same z siebie. Trzeba je po prostu zaskoczyć, bo z zasady unikają ludzi. Raczej trzymają się z daleka. W razie gdyby się wam zdarzyło je zaskoczyć, przede wszystkim starajcie się zachować spokój i delikatnie się wycofać, jeśli to możliwe. Jeśli nie, no to trochę gorzej. Ale raczej zachowując się normalnie, rozmawiając, yy, jakby lekko hałasując, można podśpiewywać. Nigdy mi się nie zdarzyło, żebym jakiegoś wilka zaskoczył. Ech. Nie powiem wam, co zrobić w razie ataku. Na pewno nie lubią czegoś, co już się zepsuło. Mój znajomy zawsze mówił, że najlepiej od razu popuścić spodnie. Zresztą tak uratował się przed y, tym, żeby niedźwiedź z nim dalej się, że tak powiem, zabawiał. Bo miał przypadek bardzo bliskiego spotkania, który skończył się ponad setką szwów. E, ale przeżył, dzięki temu, że popuścił. I nie dawał już jakby oznak życia. E, dobrze, wracając do wilków. Kilka razy zdarzyło mi się wracać przez Bieszczady gdzieś po nocy, ale mimo tego, że one jakby długi czas szły w moim towarzystwie, nie zaatakowały. Nie było czegoś takiego, że zachodziły mi drogę, warczały. Były bardziej zaciekawione moją osobą.
Także nie uważam zagrożenia z ich strony jako specjalnie realne dla osób, które przynajmniej zachowują jakiś cień przyzwoitości i nie interesują się tym, co one robią. Wiadomo, no jest to niebezpieczne dla zwierząt. W ogóle, gdy na przykład spacerujemy w takich okolicach, gdzie występują wilki z psami, wilki, pies bardzo, bardzo się nie lubią. E, także trzeba o tym pamiętać. E, nie ma jakby tutaj tragedii, bo nawet wcześniej, gdy wilki jakby gdzieś zaatakowały jakiegoś człowieka jadącego na koniu czy coś takiego, nie słyszałem o tym, by któryś został zjedzony. Rozumiem, zjadły konia, zjadły skórzane buty, ale człowiek leżał raczej, jakby to powiedzieć, w nienaruszonym stanie. Dobrze, wracając do wilków, bo mi przerwano. I myślę, że należy zachować umiar, umiar w panikowaniu, że tak powiem. Moim zdaniem większym niebezpieczeństwem są wnyki i żmije niż, niż wilki. Wiadomo, jeżeli je zaskoczymy, no to będą jak każde zwierzę się bronić. Ale tak poza tym myślę, że na spokojnie, bez przesadyzmu. Dobrze, ja weszłem z powrotem do lasu. Idę nad y, stare, takie dawne wyrobisko, gdzie dzisiaj są już stawy. Ale muszę bardzo uważać, bo nieraz spotykałem tutaj w tym lasku wnyki, a nie chcę się w coś pakować. <laughs> Dobrze, wyłączę się i jak dojdę na miejsce, to jeszcze sobie pogadamy. Teraz coś z leśnictwa. Znajdujemy się na skarpie. Ogólnie w y, tego typu terenach wycinka drzew powinna odbywać się w dół skarpy, czyli drzewo spada w dół. Zobaczcie, skąd się tego nauczyliśmy. Tu jest drzewo, znaczy pień, a tam leży reszta. Bobry wiedziały to szybciej bez szkoleń B H P. Mądre zwierzątka. Spójrzcie na to, piękny kawałek materiału skałotwórczego. Biotyt. No, wyostrzyć. Drobinki żelaza, kwarc. Fajny kawałek, ale mam gdzieś większy, więc nie zabieram. Niech sobie leży dla kogoś innego.
Dobrze, ruszam dalej w tamtym kierunku. Tam już będzie głośniej, bo jest ruchliwa droga, także trochę gorzej z nagrywaniem, ale są tam przy drodze wielkie kamloty. Może uda się znaleźć jakieś granaciki w tych kamieniach. Tutaj macie właśnie większy przykład dla porównania moja ręka. Konkretny głaz. Taki materiał skałotwórczy. I tutaj trafiło mi się coś takiego. Fajne żyłki. Dosyć gładki, nieprzezroczysty fakt faktem. Pierwsza myśl był, że to jest krzemień pasiasty, ale tutaj na pewno nie występuje. E, chociaż czasami różnie bywa. E, no i zamierzam zabrać to ze sobą. Krzemień też to nie jest, bo on jest zbudowany z takich malutkich kryształków, także. Ale ładny, fajny kamyczek. Dotarłem do takiego miejsca. Prawdopodobnie jakiś materiał z kruszarki, z czegoś takiego, który nie został przepuszczony. Bądź po prostu, żeby tutaj woda tego nie zabierała, użyj troszkę większych kamieni. E, ale w każdym razie obejrzę to. Może coś fajnego się trafi. Zobaczymy. Spójrzcie, jakich rozmiarów dla porównania ręka znalazłem krzemień w tej stercie. E, ma wrostki różnego ciężkiego materiału. Szkoda, że nie mam dużego młotka, żeby sprawdzić, co jest jakby w środku. Bardzo mnie to interesuje. E, trafiłem jeszcze coś fajnego. Moment. Uważajcie przy przemieszczaniu się po takich rzeczach. O. Należy robić to powoli i spokojnie. Tutaj jest taki zlepieniec z kamielina. Świetnie widoczne muszelki z każdej strony. Fajna. Podoba mi się. Chyba zatrzymam. I na sam koniec trafił mi się belemnit. Szkoda, że nie cały. Ale fajny. Podoba mi się. Z jakimś takim przylepcem z tej strony. Niektórzy mówią, że to kamień, który powstaje po uderzeniu pioruna, ale tak naprawdę jest to skamielina. Dobrze, ja ruszam w kierunku domu. Czas coś zjeść. E, jeszcze taka jedna przestroga. Na tego typu wyprawy zabierajcie nakrycie głowy. Obojętnie co, ale polecam kapelusz, bo mniej opalają się końcówki uszu. Dobrze, nie zanudzam. Pokażę Wam jeszcze podsumowanie całej wyprawy. E, I na dzisiaj tyle. A w następnym jakby odcinku tych poszukiwań Już widzimy się w rzece, płucznia i tak dalej. Będzie konkretniejsze kopanko.